Cześć kochani, zapraszam dziś na pysznego murzynka z truskawkami bez miksera. To proste i wilgotne ciasto, które zawsze się udaje. Wystarczy kilka składników i chwila mieszania, a efekt zachwyci każdego. Zobacz, jak łatwo możesz je przygotować. Zapraszam do oglądania filmu. Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Opłukane i obrane z szypułek truskawki kroimy na połówki. W misce umieszczamy mąkę. Dodajemy proszek do pieczenia, cukier kryształ oraz kakao. Wszystkie składniki mieszamy. Następnie do suchej mieszanki dodajemy jajka. Wlewamy olej oraz maślankę. Całość ponownie razem łączymy tylko do połączenia się składników. Tak przygotowane ciasto wlewamy do formy wyłożonej papierem do pieczenia i dokładnie rozprowadzamy. Na wierzchu układamy truskawki. Ciasto wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do temperatury stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza i pieczemy około czterdzieści pięć do pięćdziesięciu minut. Upieczone ciasto studzimy w piekarniku. Wystudzone ciasto posypujemy cukrem pudrem. Smacznego! Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowite dania kropka com.